Siemaneczko, witam was na odcinku, bo jakieś no, kilka dni minęło od, kurde, od nie nagrywania, więc sorry. O. Będziemy sobie nagrywać tak w ogóle Amonga, ale będziemy cheatować. Poczekajcie, podajemy fałszywą. Play offline. Co? Moment. Dobra, widzowie, jesteśmy już w grze. Mamy tutaj cheaty. Oj, dużo rzeczy mamy. Pamiętam kiedyś, jak tego używałem. Kurde. Minimalizacja tutaj. I możemy tu wiedzieć, kto jest impostorem. Co nie? Oho, ho! Dużo tego! Impostors. Minimalizacja. Nie wiem, co kliknąłem. Kliknąłem coś tam. Z impostorem. I co? Co jest? Zaraz się pojawi, nie? Among Us miał dużo zmian i ja nie wiem, jak to będzie teraz. No właśnie. Crewmate'em jestem. A więc... Co? A, nie, bo... A, bo Among Us się zmieniał przez lata. I tak on teraz do dziś wygląda, okej. Idziemy tu. Teraz. Zbieramy. Dobra, niech oni sobie coś tam gadają. Speed sobie zwiększę. Dystans taki sobie dam. Opłaca się coś tam, nie wiem. Teleport. I na przykład... Dobra, za dużo tego. Dobra, włączyłem sobie, gdzie będzie każdy Among Us. Sami widzicie takie kreski. Skip, ja daję skip, bo ja nie wiem w ogóle, o co komu chodziło. A więc ja daję skipa. Kurde, modzika jakiegoś mamy. Z modami na najgorsze jest to, że lekko zacina. <laughs> Lekko. No ale dobra. No kiedy będzie koniec rozmawiania? No co jest? Telefon mi się nie zaciął. Tylko gra, bo jakoś mogę zakończyć rozmowę. Kurde, ej, co jest? Co? Dobra, jesteśmy. Wywaliło mnie z gry, nie wiem czemu. Dobra, będziemy szarym.
I tak jestem różowym, to to nawet sensu nie miało zmieniać. Wszystko mamy na nowo, nie? Tak. Nie, ja już czegoś się dowiedziałem, że nie mogę mieć zbyt dużo jakby tego, jakby to się nazywa. Okej, i już wiem, kto kim jest. A więc włączę sobie wszystko, co będę chciał sobie zmienić. Okej. Kurde. Chyba coś za dużo podawa. Co jest? Ludzie. Nie, a nie, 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 nie. Jeśli... Nie, jeśli tak gra ma działać, to ja nie będę nagrywał moda z tego. Jeśli ma mnie wyrzucać. Nie. To, to jest nic. Jak ja lekko więcej mo- jakieś yy, coś włączę, to to już mnie wyrzuca. To sensu nie ma. Dobra, przetestujemy sobie to inaczej. Co jest teraz? Creative Game. Okej, ale jest na publicznym, nie? Jest publiczny włącz. Gdzie to pokazuje, że jest publiczny? Bo nie wiem. W sumie nie wiem, ale chcę sprawdzić teraz. Chciałbym sprawdzić ten speed. O kurde, można być tu najszybszy. Dobra, a dystans... Okej, to nie miało jakiegoś znaczenia. Level. Tu mam setny? Aha, okej. Dobra, coś tu znowu mam włączone. Ciekawe. Ciekawe mody tutaj są, ale sprawdźmy, co jeszcze może być. Bo tutaj, tylko tutaj mnie wyłączy. Patrzcie, tu jakoś mnie nie wyrzuca. Ej, chyba wiem, o co tu chodzi. Może anty-cheat jest w Among Usie, choć wątpię. Kiedyś nie było takiego czegoś. O, i teraz mogę być impostorem. Nieważne, co zrobię, jestem imposterem. Wow. No ej, no fajne, no. No to jest na tyle, bo na publicznym nie mogę grać, bo jakiś cheat, y, anty-cheat mnie wyrzuci, a więc... Pa!